Tak, witam was serdecznie. Już praktycznie spałem, ale tak się obudziłem, bo tak akurat samolot przelatywał i sobie pomyślałem, że sprawdzę, czy będzie można skutecznie po prostu uruchomić tą funkcję, z której, którą wcześniej testowałem na alarmie, który się włączał. No i udało się. Po prostu y, można jeszcze, żeby było fajniej, podłączyć dwa mikrofony, jeszcze jeden komputer, to znaczy drugi laptop powiedzmy. E, no i co, co najfajniejsze, to udało mi się ten mikrofon skonfigurować e, z nowym systemem. Normalnie działa. Tu mamy właśnie mikrofon, który dobrze działa. Że super, że się udało skonfigurować wszystko bardzo ładnie. No i fajnie jest po prostu, bo tu są takie linie. Po prostu jedną wyłączam, na której wchodzi na przykład dźwięk z mikrofonu przez mikrofon tło. To na przykład wyłączam tło. O. I jest cool. Chciałbym tak lepiej to pokazać, jak to się robi, jak to wygląda. Tu są takie o, cyk i cyk. I tu też jeszcze można dać głośniej albo wyciszyć całkowicie i dać głos samego mikrofonu i wyłączyć w nim tło. Tak to się robi na mikserze. Na stole akustycznym jest jeszcze fajniej, ale połączyć stół akustyczny z programami do tworzenia dźwięku to jest cały komplet. No tylko że jeszcze drugi laptop się przyda. Tak jak to wcześniej robiłem. Jeszcze postaram się zmontować drugi mikrofon. Tylko budowy nie mam, ale coś pomyślę. I będę mógł po prostu już próbować. No i fajnie jest, że na przykład samolot leci, czy alarm w tle słychać, to tylko wystarczy kliknąć i jego nie słychać. Można to zrobić z poziomu w programie, z programu, z poziomu programowego, o, albo po prostu tutaj. Zależy, jaką opcję wybiorę. Że jest po prostu fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo podoba mi się to. To po prostu fajnie jest tak tworzyć dźwięk, pracować nad dźwiękiem, poznawać możliwości programów. No to super, po prostu super.
No, no to to byłoby na tyle. Chciałem się z tym z wami podzielić. Tak po prostu obudziłem się, bo samolot przyleciał i tak sobie o tym pomyślałem. Będzie leciał drugi, zobaczę, czy się da wyciszyć. Bez problemu. Się klika albo w programie, albo tutaj w mikserze. Można kliknąć albo po prostu suwakiem wyciszyć tło. I słuchać wtedy ten dźwięk, który oczekuję. A można też z drugiej linii, z trzeciej linii dać jeszcze tło. Tło to znaczy dźwięk w tle. No, że fajnie jest, po prostu fajnie jest, kurde, ogromnie się cieszę, powiem wam, fajnie jest budować dźwięki, animacje, to jest po prostu wielka przyjemność. Bardzo wielka przyjemność i tak powolutku uczę się i buduję. Buduję fajny, piękny film. Hejka, siema, pa kochani.